Cześć, jestem Michał. Będzie parę dat, ale spokojnie, nie jesteśmy na sprawdzianie z historii. Opowiem Ci co nieco o nowym programie Mój Prąd 4.0. Zapraszam. Od 15 kwietnia 2022 roku można składać już wnioski w programie Mój Prąd. Zgodnie z zapowiedziami pojawiło się kilka rewolucyjnych zmian. Między innymi w tym programie priorytetem będą rozwiązania zwiększające autokonsumpcję w miejscu wytwarzania energii. Decyzja o rozszerzeniu programu Mój Prąd w 2022 roku wynika wprost z decyzji z grudnia 2021 o nowelizacji ustawy o odnawialnych źródłach energii. Tak więc prosumencka fotowoltaika w 2022 roku będzie zdecydowanie się różnić od lat ubiegłych, w których to funkcjonował system opustów. Uwaga, trudne słowo, ale już tłumaczę. Zgodnie ze zmianami net metering został zastąpiony systemem odsprzedaży nadwyżek z fotowoltaiki, właśnie net billingiem. Co oznacza, że prąd wyceniany będzie po średniej cenie rynkowej z ostatniego miesiąca. Kosztem prosumenta będą również opłaty dystrybucyjne. Zmiany obejmą inwestorów, którzy zgłoszą swoją instalację po 1 kwietnia 2022 roku. I to nie jest żart prima aprilisowy. Co warto podkreślić, z programu Mój Prąd 4.0 mogą skorzystać nie tylko osoby, które wcześniej nie ubiegały się o dofinansowanie, ale także osoby, które we wcześniejszych edycjach programu skorzystały z dofinansowań do mikroinstalacji. Do osób, które już wcześniej skorzystały z dotacji, nie martwcie się, dalej możecie skorzystać ze zmniejszonej kwoty dofinansowania. Na koniec małe podsumowanko. Co będzie obejmował program Mój Prąd 4.0? Dofinansowanie na mikroinstalację fotowoltaiczną, magazyn energii, magazyn ciepła, system zarządzania wytworzoną energią. Mało tego, tegoroczny budżet wyniesie 350 milionów złotych, a maksymalne dofinansowanie może wynieść 20,5 tysiąca złotych. Ale dość o liczbach. Macie dość? Ja też. Dlatego w następnym odcinku porozmawiamy sobie o znacznie przyjemniejszych rzeczach. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, żeby nie przegapić. Do zobaczenia!